Rozrywka i kultura w Sępólnie to oczywiście nie tylko jedna, choćby największa impreza w roku. Życie kulturalne oprócz biblioteki publicznej głównie skupione jest wokół Centrum Kultury i Sztuki, a także współpracującymi z nimi licznymi stowarzyszeniami. I tak dla przykładu Stowarzyszenie Duże Różowe Słońce co roku organizuje Krajeński Festiwal Piosenki Osób Niepełnosprawnych, w trakcie którego młodzi artyści mogą poczuć się jak prawdziwe gwiazdy. Wszystkie te instytucje razem organizują świąteczny kiermasz pod nazwą Dzień Adwentowy. Kilka dni przed Bożym Narodzeniem, mimo mrozu i śniegu, mieszkańcy miasta gromadzą się na rynku po to, by w świątecznej atmosferze posłuchać kolęd i pastorałek, obejrzeć jasełka przedszkolaków i zaopatrzyć się w oryginalne, ręcznie wykonane ozdoby choinkowe i prezenty. Oprócz tego w Sępólnie Krajeńskim odbywają się wydarzenia artystyczne na najwyższym poziomie. Halina Frąckowiak, Kasia Sobczyk, Alicja Majewska, z drugiej strony Big Cyc, Roan czy gwiazdy Disco Polo dają zróżnicowany repertuar zdolny zadowolić miłośników każdego rodzaju muzyki. Także tej najwyższego formatu, czego przykładem był koncert Orkiestry Symfonicznej Filharmonii Pomorskiej w Bydgoszczy, zorganizowany przez Stowarzyszenie Dorośli Dzieciom. Święty Wawrzyniec jest patronem największej gminnej nagrody utworzonej uchwałą Rady Miejskiej przed kilkoma laty. Co roku w dniu imienin patrona gminy odbywa się uroczysta sesja Rady Miejskiej, na którą statuetkę Świętego Wawrzyńca i dyplom uznania odbiera osoba lub instytucja, która w znaczący sposób przyczyniła się do rozwoju i promocji gminy.
dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące czwartego roku Rada Miejska w Sępólnie Krajeńskim podjęła uchwałę w sprawie ustanowienia nagrody pod nazwą Nagroda Świętego Wawrzyńca, patrona gminy Sępólno Krajeńskie.
Wręczanie nagrody to już stały element sępoleńskiej codzienności i zaszczyt i prestiż dla gminy i przede wszystkim dla uhonorowanych. Sępólno Krajeńskie, tak mocno związane z otaczającą je przyrodą i lokalną tradycją, nie zapomina jednak o przyszłości i rozwoju. Z roku na rok z budżetu miasta coraz więcej pieniędzy przeznaczanych jest na inwestycje. W ostatnich latach został przekroczony magiczny wskaźnik dwudziestu procent wszystkich wydatków budżetowych i cały czas rośnie. Dzięki temu miasto jest już w całości skanalizowane, powstają nowe drogi i chodniki, pięknieją budynki użyteczności publicznej. Miasto może pochwalić się także bardzo dużą absorpcją finansowych środków zewnętrznych, dzięki czemu zadań można wykonać więcej niż korzystając tylko z własnych dochodów. Wysoki wskaźnik pozyskiwania funduszy unijnych został także dostrzeżony i doceniony przez podmioty zewnętrzne.
Dzięki temu, że te podstawowe zadania inwestycyjne od wielu już lat są realizowane na zadowalającym większość mieszkańców miasta poziomie, władze mogą skupić się na nowych projektach. Prawdziwym wyzwaniem w najbliższym czasie będzie projekt pod nazwą Rozwój Infrastruktury Sportowej i Turystycznej Pojezierza Krajeńskiego. Ten projekt jako jeden z dziewięćdziesięciu sześciu został zakwalifikowany jako projekt kluczowy dla rozwoju województwa kujawsko-pomorskiego i bez konkursu otrzymał dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego. Pod tą nazwą kryje się budowa nowoczesnej hali widowiskowo-sportowej na obiektach Klubu Sportowego Krajna, mola z amfiteatrem na wodzie usytuowanego na Jeziorze Sępoleńskim i ścieżki rowerowej łączącej Sępólno Krajeńskie z sąsiednim Więcborkiem i przebiegającej przez najbardziej atrakcyjne tereny Pojezierza Krajeńskiego. Wartość projektu ocenia się na około trzydzieści milionów złotych.
My dear friends, to say goodbye, it's so hard to understand.
Sępólno Krajeńskie łączy więc w sobie wszystko to, co najlepsze do prowadzenia spokojnego, ciekawego, ale jednocześnie pełnego perspektyw życia. Piękne lasy, czyste jeziora i systematyczny wzrost inwestycji zachęcają do odwiedzenia miasta. Zapraszamy do Sępólna Krajeńskiego, to naprawdę warto zobaczyć. Sępólno Krajeńskie, moje miasto.
That you are a part of me, I am a part of you. You are my friends forever, and it's true. You are a part of me, I am a part of you. My heart will always be with you. So hugs and kisses, promises to meet, and any time to help when someone needs. 'Cause we are sharing the common world we are living. Life will never end, and I just wanna hear a couple of words that you are a part of me, I am a part of you. You are my friends forever, and it's true. You are a part of me, I am a part of you. My heart will always Be with you. You are a part of me. I am a part of you. You are my friends forever, and it's true. You are a part of me. I am a part of you. My heart will always be with you. You, you and me, we are friends, and it's true. You, you are in my heart. My heart will always be with you.